Jak się zabezpieczać przed negatywnymi konsekwencjami przechowywania danych w chmurze, o których mówiłem w poprzednim króciutkim wykładzie? Jako prawnicy przede wszystkim powinniśmy się zabezpieczać prawnie od strony technicznej. Tego są wyspecjalizowani profesjonaliści, którzy powinni minimalizować ryzyko utraty danych czy też zhakowania. Czyli przede wszystkim powinniśmy wybrać odpowiednią umowę. Problem z chmurą polega na tym, że dane mogą być przechowywane gdziekolwiek. Wobec tego pojawia nam się dosyć istotny problem wyboru prawa właściwego w zakresie usługodawcy zagranicznego. My bardzo często zapominamy o tym, że jeżeli zawieramy jakąkolwiek umowę w internecie, to niekoniecznie będzie to prawo według miejsca, gdzie w tym momencie się znajdujemy. Prostym przykładem, proszę Państwa, jest chociażby utworzenie sobie domeny na Gmailu i Yahoo, gdzie się później okazuje, że zawarliśmy umowę o usługę chmury związanej z pocztą elektroniczną, ale według prawa amerykańskiego, co niekoniecznie jest dla pełnomocników zawodowych korzystnym rozwiązaniem. Tutaj istotna jest analiza odpowiednich regulaminów, weryfikacja klauzul i zagwarantowanie sobie bezpieczeństwa w umowie poprzez certyfikaty. Optymalnie byłaby, gdyby to była możliwość audytowania i weryfikacji bezpieczeństwa, natomiast duże data center nie dopuszczają czegoś takiego i wystarczy, że Państwo, jeżeli spełniają normy ISO w tymże zakresie, wówczas jako pełnomocnicy jesteśmy w pełni zabezpieczeni w aspekcie tejże chmury. Proszę Państwa, i taka musi być konstrukcja kontraktu, ażeby dostawca ponosił odpowiedzialność na zasadzie kontraktowej, na zasadzie deliktowej, a także świadczenie usług drogą elektroniczną. Przy czym tutaj do rzadkości nie widziałem kontraktów, gdzie byłaby stuprocentowa odpowiedzialność, gdyż rzeczywiście w 100% nie można wszystkich danych zagwarantować, że zostaną zapisane i zarchiwizowane, ale im wyższy poziom, to tym oczywiście lepszy. To także wynika z kwestii, jaka to jest chmura, jaka odpłatność, jakie ubezpieczenia. Tutaj warto się w to zaangażować i zanalizować. Unia Europejska wprowadziła taki uniwersalny dekalog dotyczący umowy o chmurę. Ten dekalog właśnie jest zawarty w normie ISO, gdzie mamy 10 podstawowych reguł, które powinny w umowie o chmurę się znaleźć. Jakie to są reguły? Primo, zagwarantowanie w umowie prawa do informacji o fizycznej lokalizacji serwerów, na których są lub mogą być przetwarzane dane. To jest istotne, czy te dane znajdują się w europejskiej strefie gospodarczej, czy też znajdują się w krajach afrykańskich, azjatyckich, gdzie znakomicie niższe są reguły prawne dotyczące ochrony danych.
Powinniśmy sobie zagwarantować dostęp do dokumentacji dotyczącej zasad bezpieczeństwa albo przynajmniej certyfikaty i wskazanie norm, które spełniają dane data center, żebyśmy mieli pewność, że te zasady bezpieczeństwa są stosowane. Pełna informacja dotycząca podwykonawców i instytucji uczestniczących w realizacji usługi chmury, gdyż <clears throat> te podmioty często są podmiotami trzecimi z różnych państw, gdzie mają dostęp do tychże danych. I może się okazać, że świadcząc pewnego rodzaju usługi outsourcingowe, mając dostęp i niższy rygor prawny w zakresie ochrony danych, w konsekwencji czego mogą te dane udostępniać podmiotom trzecim. Zagwarantowanie w umowie, iż każdy z podwykonawców instytucji będzie związany takimi samymi klauzulami umownymi jak dostarczyciel chmury. To jest wielce istotne, ażeby takie oświadczenie ze strony dostarczyciela chmury były. Oraz usługobiorca powinien pozostawiać wyłącznym administratorem danych przekazanych do chmury, tak ażeby jakiekolwiek dołączenie, jakikolwiek usług, synchronizacji, jakichkolwiek innych danych, które są często dołączane w ramach procesu przechowywania danych w chmurze, nie zmieniały tutaj administratora i administratorem powinien być zawsze ten, który te dane powierza do przechowywania. Kolejnym bardzo ważnym elementem jest zagwarantowanie informacji o zobowiązaniach usługodawcy względem organów państwa, policji, prokuratury, służb specjalnych, organów ścigania. Tu chodzi, proszę Państwa, między innymi o to, że w przypadku, gdy jakiekolwiek służby jakiegokolwiek państwa zwracają się do dostawcy chmury z żądaniem uzyskania tychże danych od nas, powinniśmy o takim wniosku zostać poinformowani, że taki wniosek wpłynął, a także o tym, czy zostały udostępnione te dane na podstawie przepisów państwa, w którym te dane są przechowywane, czy też nie. To jest wielce istotne zobowiązanie. Czy dany podmiot wykona to zobowiązanie, jest rzeczą drugorzędną, natomiast my, prawnicy, powinniśmy się w umowie zgodnie z dekalogiem umowy w tymże zakresie odpowiednio zabezpieczyć. Dokładne ustalenie w umowie zasad przeszukiwania, retencji oraz usuwania danych dostarczanych przez usługodawcę. Kolejna reguła. Zagwarantowanie w umowie raportowania usługobiorcy o wszelkich incydentach bezpieczeństwa danych. Chodzi o to, żebyśmy, są różne poziomy, a żebyśmy my wiedzieli, do którego poziomu zostało dokonane naruszenie, jak głęboko weszli hakerzy i czy nasze dane rzeczywiście są bezpieczne. Przy dużym, profesjonalnym dostawcy usług chmury nie jest to większy problem i takie raportowanie następuje, także taką klauzulę w umowie powinniśmy zawrzeć. Dokładne określenie w umowie zasad wyłączenia lub ograniczenia odpowiedzialności dostarczenia usługi przy jej realizacji. Tutaj w przypadku, kiedy on całkowicie wyłącza się, proszę Państwa, nie warto zawierać tego typu umowy. Oraz, proszę Państwa, minimalizacja niebezpieczeństwa tak zwanego przywiązania do pojedynczego dostarczyciela usług. Chodzi, proszę Państwa, o możliwość W ramach interoperacyjności, przenaszalności tychże danych od jednego podmiotu do drugiego, przy czym, proszę Państwa, powinniśmy być uprzedzeni także o takich zmianach jak przeniesienie serwerów, dyslokacja danych, zmiana państwa, w którym będą przechowywane dane, tak abyśmy bez problemu w odpowiednim czasie mogli te dane pobrać z serwerów, przenieść do miejsca bezpiecznego, dyslokować, niezależnie od tego, co będzie dokonywał dostawca usługi chmury. I te 10 podstawowych kanonów, które opublikowała Komisja Europejska, jeżeli zostaną zawarte w umowie o chmurę, powinny przynajmniej w minimalnym zakresie zabezpieczyć nas od strony prawnej przed niebezpieczeństwami związanymi z chmurami. Czy korzystać z chmury? Tak, ale zawrzeć dobrą umowę. Dziękuję.